Tutaj mamy kolejną samiczkę o numerze sto dziewięćdziesiąt osiem. Oryginał od Kosuba Milan. Jest to samiczka oryginał linia Derau Sablon. Jeśli chodzi o jej ojca, to jest Derau Sablon, gołąbek, który był pierwszym olimpijskim gołębiem w kategorii E na Czeską Republikę i pierwszym olimpijski wynik w kategorii I na Czeską Republikę. Tata od tej samiczki. Między innymi miał takie konkursy jak pierwszy z osiemset pięćdziesiąt dziewięć kilometrów, trzeci z dziewięćset siedemdziesiąt trzy, pierwszy z siedemset sześćdziesiąt dwa, pierwszy z osiemset pięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Także to jeśli chodzi o tatę. A jeśli chodzi o mamę, sześćdziesiątka dwójka, też Kosuba Milan, też Derau Sablon i samiczka, mama tego, tej samiczki miała dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów przeleciane za żywot, za swój karierę lotową. Także gołąbek z, z długiego dystansu po dwóch lotnikach. Także z tego, co pan uchował z tej samiczki?
Z tej samice mam holubici třicet osm, to je nejvýkonnější holubice moje.
Najlepsza sami, najlepsza trzydzieści, trzysta osiem, tak?
třicet osm.
trzydzieści osiem.
třicet osm, nejvýkonnější holubice.
Jeśli chodzi o wyczyn, tak? Mhm. Także po, po nich, tych samiczkach oczywiście też są młode, te tak. jesienne odchowane, e, odchowane, dostępne. Także na długi dystans jak znalazł.